Dzień dobry, dzisiaj moim i Państwa gościem pan Adam Mazguła, nyski przedsiębiorca, komendant hufca ZHP w Nysie, również prezes Stowarzyszenia Żołnierzy i Przyjaciół Wojsk Górskich Karpatczyk, a także sołtys wsi Skorochów. Witam pana serdecznie, dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Pierwszy raz na Opolszczyźnie, dokładnie 18 października w Opolskiej Katedrze odbyła się 153. inwestytura Królewskiego Orderu Świętego Stanisława. Czym ten order jest i dlaczego jest ważny?
Jest to order, który został ustanowiony jeszcze przez króla Stanisława Augusta i za cel jak gdyby przyjmował nagradzanie ludzi, którzy są szczególnie zaangażowani społecznie i charytatywnie. Taki sam cel przyświeca też i teraz. No i ten order, królewski order, otrzymałem właśnie za tą działalność.
A jaka właśnie to działalność była? Tutaj jak pana przedstawiałem, to w wiele inwestycji, w wiele inicjatyw się pan angażował. Jeśli mógłby pan przynajmniej kilka z nich opisać, wymienić.
No, bardzo trudno jest mówić o sobie. Jest to przejaw jakiegoś takiego może małej skromności, ale posłużę się może tymi słowami, które napisali ci, którzy mi przyznali ten order, czyli po prostu tak, jak to z rekomendacji wynikało. No więc przede wszystkim chodziło o to, że kapituła zauważyła, że praktycznie całe życie pracuję społecznie. Byłem harcerzem już od najmłodszych lat życia i wychowało mnie właśnie organizacja harcerska, wychowała mnie do służby, a co za tym idzie, do służby wojskowej również. Przez całą służbę wojskową również byłem bardzo aktywnym oficerem, który nie tylko angażował się w sprawy służbowe, ale również pozasłużbowe. No, takie dość ważne miejsce w moim życiu stanowiła służba w Iraku, kiedy to pełniłem funkcję szefa Grupy Wsparcia Rządu w Republice Iraku. Generalnie odpowiadałem za stabilizację sytuacji w Republice Iraku, ale tam również udało się zrobić coś takiego, że powołać do życia no, przede wszystkim Organizację Praw Człowieka. I tutaj była moja inicjatywa, łącznie zresztą z moim kolegą, który teraz pracuje w Warszawie, ale również założyliśmy Organizację Wolnych Kobiet Irackich. Mieliśmy bardzo dużo pracy związanej właśnie z walką o prawa dzieci. A chodzi głównie o to, że tam dzieci były wykorzystywane po prostu w sposób niezwykle brutalny Były zatrudniane przy bardzo ciężkiej pracy przez cały, cały dzień, od rana do wieczora. Ale również moja praca polegała na tym, iż zabezpieczaliśmy przede wszystkim to, co ludziom jest niezbędne do życia, a mianowicie woda, prąd, gaz, paliwa. I za to wszystko odpowiadałem, a że robiliśmy to dobrze, to zostało to zauważone przez wiele instytucji, w tym również przez naszą telewizję, która opracowała film Babilon.pl, w którym przez 6 godzin można się zapoznać właśnie z tą moją działalnością. A po służbie wojskowej również angażuję się społecznie. Podkreślam to, że społecznie. I generalnie widać mnie chyba wszędzie. Czasami nawet się zastanawiam, czy niezbyt za mocno, że tak powiem, czy za wiele.
No właśnie, a jakie te główne inicjatywy, jakie pan tutaj na terenie Nysy podejmuje, jeśli chodzi o akcje społeczne?
No przede wszystkim to trzeba zdać sobie sprawę z tego, że zaraz kiedy odszedłem ze służby wojskowej, a to było w 2006 roku, zostałem zaproszony na spotkanie z harcerzami. Okazuje się, że nasz hufiec nyski został rozwiązany. Chorągiew Opolska, czyli organizacja wojewódzka, też została rozwiązana, harcerska. No i włączyłem się bardzo mocno w to, żeby reaktywować. No, żeby zreaktywować nyski hufiec, trzeba było najpierw powołać Chorągiew Opolską. Włączyłem się tam bardzo mocno organizacyjnie. Udało się to zrobić. A potem udało się zorganizować właśnie nyski hufiec harcerski z tych grup, które tutaj bardzo mocno okrzepły w Nysie i są. No i no cóż, musiałem stanąć, mówię musiałem, bo tak rzeczywiście było, na czele tego hufca. No i tak się stało, że już przez te kilkadziesiąt lat pełnię tą funkcję. Powiem tylko tyle, że wszędzie naokoło harcerstwo się porozwiązywało. Hufce były w Otmuchowie, Paczkowie, w Głuchołazach, w Prudniku. Tam wszędzie w tej chwili są grupy harcerskie, ale to wszystko udało się połączyć w jeden hufiec Nysa. Ta praca z harcerzami to jest praca codzienna. To jest praca, która wymaga bardzo wiele czasu. To jest wychowanie młodzieży, patriotycznej młodzieży.
No a takie wychowanie jest właśnie coraz trudniejsze, prawda?
I właśnie, tak właśnie. I oparte przede wszystkim na wolontariacie. Proszę zwrócić uwagę na to, że wszystkie obozy harcerskie, które organizuję, Hufiec, a ja również występuję tutaj często jako komendant obozu harcerskiego. To są obozy, za które instruktorzy harcerscy nie są wynagradzani. To są wolontariackie obozy z myślą o dzieciach, a nie z myślą o tym, co mi to przyniesie, jakie korzyści, bo tych korzyści oprócz tych właśnie samozadowolenia i takiej chęci właśnie realizacji zadań dla dzieci w sposób godny, zgodny z prawem harcerskim, to jest właśnie to. No to jest harcerstwo, ale udało się również, ponieważ byłem dowódcą jednostki, która kontynuowała tradycję III Dywizji Strzelców Karpackich, Karpatczyków. W związku z tym udało się również jakby połączyć wszystkie te nurty karpackie, zarówno tych organizacji karpackich, które były w Londynie, jak i w Warszawie, i stworzyć jedno stowarzyszenie, które nazywa się Stowarzyszenie Żołnierzy i Przyjaciół Wojsk Górskich Karpatczycy. To jest organizacja, która zrzesza nie tylko byłych żołnierzy, którzy walczyli pod Monte Cassino, o Bolonię, ale również tych, którzy już po wojnie przyjęli tradycje karpackie. W czasie, kiedy w Nysie i w Kłodzku funkcjonowała 22. Karpacka Brygada Piechoty Górskiej, a także wielu przyjaciół, ludzi, którzy sprzyjają po prostu tej organizacji i wojsku, generalnie wojsku. No, udało się tak, że zostałem prezesem tego stowarzyszenia, a również naszym przedstawicielem w Międzynarodowej Federacji Żołnierzy Wojsk Górskich, bo do takiej federacji Karpatczycy należeli i należą. I corocznie, zresztą już od wielu lat jeździłem na takie spotkania, kongresy w kolejnych krajach. W tej Międzynarodowej Federacji jest zrzeszonych 10 krajów górskich, którzy mają jednostki górskie. No i no cóż, no to jest jak gdyby następne pole działania. No i jest dużo, na mniejszą skalę, dużo takich elementów, które kapituła też zauważyła. No, na przykład moja taka bezpośrednia pomoc niektórym rodzinom, która jest nie okazjonalna, a ciągła i stała. Zauważone zostało również to, że moja aktywność jest bardzo duża, jeśli chodzi w ogóle o kombatantów, ludzi, którzy walczyli nie tylko w II wojnie światowej, ale w ogóle angażowali się w tematyce takiej jak, no, w tematyce patriotycznej, może tak to byśmy wskazali. Bardzo mnie Męczy wręcz sprawa związana na przykład z upamiętnianiem wszelkich działań związanych z Wołyniem, którzy w tej chwili, no nie wiem dlaczego, za mało się mówi, za mało się jakby tej informacji sprzedaje na temat grobów polskich, na temat umęczonego narodu, który tam chyba był najbardziej katowany i niszczony właśnie na terenie Ukrainy, a my w tej chwili jakby zapominamy, prawda? W kontekście tego, że na Ukrainie w tej chwili właśnie bandy UPA stają się bohaterami narodowymi, powinniśmy bardzo głośno o tym krzyczeć. Ja głośno krzyczę, bo uważam, że nawet pamięć o tych ofiarach tego po prostu wymaga. Bardzo angażuję się również w sprawy związane z Sybirakami, prawda, i z tymi ludźmi, którzy przebywają teraz poza granicami kraju i z różnych przyczyn no, nie są z nami, ale czują się Polakami i tak też no, realizują swoje zadania, chociaż z dala od kraju.
To jeszcze na koniec krótko chciałbym pana zapytać o to, w jakiej akcji, inicjatywie pan się będzie angażował w przyszłości.
No myślę, że ten mój kierunek, który obrałem w tej chwili, on będzie dalej realizowany, bo myślę, że jeżeli mieszkańcy mojego Skorochowa, którzy też poprosili mnie o to, żebym został ich sołtysem, będą tego dalej chcieli, będę się dalej angażował. Będę się angażował w harcerstwo, będę się angażował w Karpatczyków i będę się angażował we wszystko to, co niesie ludziom pomoc.
Zatem na tym kończymy. Dziękuję Państwu za uwagę. Dzisiaj moim i Państwa gościem był pan Adam Mazguła. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.